dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Stowarzyszenie Historyczno-Patriotyczne Pro Patria zorganizowało rajd pieszy. Rajd odbywał się szlakiem pierwszego batalionu Barbara szesnastego Pułku Piechoty Armii Krajowej w Jamnej. W wydarzeniu wzięło udział ponad pięćdziesięciu uczestników, na których oprócz rajdu czekała także masa wyzwań, konkursów, gier i zabaw. Dla wszystkich przygotowano pamiątkowe dyplomy oraz nagrody.
W dniu dzisiejszym został zorganizowany już ósmy rajd Stowarzyszenia Historyczno-Patriotycznego Pro Patria. Tym razem zorganizowaliśmy go na Jamnej w gminie Zakliczyn. Bardzo cieszymy się z frekwencji, która wynosi blisko pięćdziesięciu uczestników i są to uczestnicy, którzy zarówno przybyli z gminy Szerzyny, ale także z Ryglic, Ciężkowic, a także z miejscowości Zalasowa. Taką większą grupą, to, która dzisiaj się pojawiła, są harcerze z Bistuszowej, z którymi współpracujemy już od kilku lat. Ta współpraca układa się bardzo dobrze. Takim budującym też dla nas aspektem jest to, że te rajdy już, tak jak powiedziałem, w tym momencie ósme cieszą się dużym zainteresowaniem i tutaj dzięki e, dużemu zaangażowaniu wiceprezesa stowarzyszenia e, Arka Bąka jest to jakby też nasz taki punkt, e, który charakteryzuje naszą działalność w ostatnich latach, z czego bardzo się cieszymy. Cieszymy się także z tego, że e, swoją obecnością na tym rajdzie zaszczycił pan burmistrz Dawid Chrobak, któremu też treści patriotyczne są bardzo bliskie, też wykonuje bardzo dużo pracy na tym polu. To też tak, taka wartość dodana do tej naszej działalności, za co serdecznie dziękujemy. No i dziękujemy też za to, że ojcowie dominikanie tak miło przyjęli nas tutaj na, na Jamnej. Myślę, że, myślę, że to jest dobry wyznacznik tego, co robimy jako stowarzyszenie.
Dzisiejszy, e, dzisiejszy rajd polegał na tym, że e, w pierwszej części przeszliśmy trasę trzech kilometrów, e, gdzie zaliczyliśmy trzy ważne miejsca w miejscowości Jamna, czyli wzgórze pięćset trzydzieści, nazywane też Wzgórzem Trzech Krzyży, e, pomnik przy kościele, e, przy kościele w Jamnej oraz e, kaplicę męczeństwa w Dolinie, w Dolinie Krzyży. I po, I podczas tego godzinnego spaceru, rajdu pieszego, uczestnicy rozwiązali takie zadanie, które nazwaliśmy zwiad terenowy, że musieli właśnie rozpoznać na, ze, na, ze zdjęć pomnik, miejsca właśnie, które odwiedzili, uzupełnić pe-, pewne treści w inskrypcji oraz, oraz właśnie opisać kilka osób, które zginęło, zostało zamordowanych przez Niemców w Dolinie, w Dolinie Męczeństwa. Następnie tutaj na terenie Ośrodka Dominikańskiego rozstawione zostały, zostały punkty, było ich pięć. Pierwsza pomoc przygotowana przez Ireneusza Kubackiego z O S P Czermna. Później muzeum obstawiło takie stanowiska jak pokaz broni, zadanie nazwane uzbrojenie, gdzie pokazano oryginalną broń z okresu drugiej wojny światowej, a następnie do tego uczestnicy rajdu wykonywali zadania mające właśnie przyporządkować, która broń do którego kraju, w którym kraju była produkowana i, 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 i jakie zdjęcie właśnie do, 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 do konkretnej nazwy pasuje. Była przygotowana duża gra wielkoformatowa na któ-, o nazwie Akcja Burza tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, na której właśnie uczestnicy rajdu mogli przejść taki tor z zadaniami, gdzie tam była właśnie łapanka, był patrol, była wsypa, było wypełnianie różnych kart niemieckich. W tym roku to była Arbeitsbuch, karta, karta właśnie, gdzie musieli odpowiednio wypełnić rubryki w, w tym dokumencie. Następnie było szyfrowanie. Młodzież poznała szyfr partyzancki, którym, gdzie były zakodowane takie wiadomości jak hasło odzew i te wiadomości były potrzebne na ostatnim punkcie, którym był obóz partyzancki przygotowany przez Jarosława Jopa z sekcji rekonstrukcji historycznej imieniem szesnastego Pułku Piechoty. I żeby wejść na ten teren obo-, obozu, trzeba było podać prawidłowe hasło, które było właśnie zaszyfrowane na wcześniejszym zadaniu i po uzyskaniu odpowiedzi odzew można było wejść na teren obozu, gdzie było przeszkolenie z tego właśnie, co wchodziło w skład, e, takiego obozu partyzanckiego. Następnie była krótka pogadanka o granatach wykorzystywanych w czasie drugiej wojny światowej. No i zadanie takie fizyczne, e, spra-, sprawnościowe, e, spra-, spra-, celność rzutu granatem właśnie, e, do celu.
Tak, spotykamy się dzisiaj właśnie tutaj w tym szczególnym miejscu, jakim jest Jamna, miejsce, które było doświadczone drugą wojną światową, tymi tragicznymi wydarzeniami, bitwą jamnejską, która była jedną z największych bitew partyzanckich w południowej Polsce w czasie akcji Burza, jak również martyrologią tutejszych mieszkańców związanych właśnie ze zniszczeniem, spaleniem tutejszych domostw i morderstwem, prawda, tutejszych mieszkańców. I bardzo się cieszę, że właśnie młodzież tutaj z regionu tarnowskiego przybyła i szlakiem batalionu Barbara dotarła właśnie do samej Jamnej, bo właśnie to jest dzisiaj propagowanie nowoczesnego patriotyzmu poprzez właśnie turystykę, poprzez pokazywanie tych szczególnych, wyjątkowych miejsc, które są związane z polską historią.
Tegoroczny rajd został dofinansowany z Urzędu do Spraw Kombata- z Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Partnerami tego dzisiejszego wydarzenia jest Muzeum Armii Krajowej w Krakowie, które oprócz tego, że przygotowało pakiet nagród, to również kilku pracowników obstawiło punkty kontrolne i, i przeprowadzało warsztaty plenerowe historyczne dla, dla właśnie uczestników dzisiejszego rajdu, za co właśnie serdecznie dziękujemy. Patronem, patronat honorowy nad rajdem objął Instytut Pamięci Narodowej w Krakowie, który również ufundował e, część nagród. Tak więc nasze stowarzyszenie e, na silnym gruncie instytucji państwowych i samorządowych zbudowało, e, zbudowało tegoroczną edycję rajdu tutaj w Jamnej, gdzie upamiętniamy właśnie pierwszy batalion Barbara szesnastego Pułku Piechoty Armii Krajowej, e, który w trzymiesięcznym szlaku bojowym między sierpniem a październikiem e, przebył trasę od przysiłka Machowa, od przysiłka Podlesia, Podlesie w Machowej, koło niedaleko Pogórskiej Woli, Woli przez pasmo Brzanki, całe pasmo, Pogórze Ciężkowickie, aż, aż właśnie tutaj na Pogórze Rożnowskie, gdzie właśnie kwatero przez dwa tygodnie od trzynastego do dwudziestego piątego września. Tutaj znajdowała się, znajdował się skrawek wolnej Polski, taka enklawa wolności, gdzie właśnie stacjonowało blisko sześciuset partyzantów, którzy dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stoczyli tutaj bitwę z oddziałami niemieckimi, zarówno z regularnych wojsk Wehrmachtu, jak i żandarmerii wojskowej, różnych jednostek pomocniczych policji, w tym właśnie ukraińskich, ukraińskich oddziałów dywizji Waffen S S. I w wyniku tych walk i późniejszej pacyfikacji zginęło czterech partyzantów oraz zostało zamordowanych dwudziestu siedmiu mieszkańców, zarówno miejscowości Jamna, jak i sąsiednich przysiłków, znaczy przysiłków sąsiednich miejscowości.
Także dzisiaj osiemdziesiąt jeden lat po tych wydarzeniach i osiemdziesiąt lat od zakończenia drugiej wojny światowej chcieliśmy w ten sposób upamiętnić to, to miejsce, pokazać młodzieży poprzez tą żywą historię, przez pokazanie tych pomników pamięci, przez różne zadania, które w jakiś sposób odwołują się i, i pod względem edukacyjnym, i pod względem historycznym, i także wykorzystujemy aspekt patriotyczny do tego, żeby, żeby tej młodzieży przybliżyć tą, to, co się tutaj działo w czasie drugiej wojny światowej.